Resetowanie gardy, kiedy przeciwnik mnie przechodzi. Mamy sytuację, że chłop trzyma mnie za nogawki i standardowo przechodzi do boku. Najczęstsza reakcja przeciwnika jest taka, że będę bronił tutaj bark, biodro i to jest najgłupsze, co mogę zrobić, bo w tym momencie nawet mając siłę, jeżeli on mnie złapie za kołnierz, to jest w stanie mnie rozpłaszczyć łatwo. Więc zamiast tego chwytu, w momencie, kiedy on przechodzi, łapię za rękaw i jak on się wbija, to trzymam tutaj. On oczywiście może ręką zablokować mi biodra, żebym się nie odsuwał, czyli złapie mnie za plecy, nie odejdę do tyłu, ale przez to, że mam ten chwyt, on nie jest w stanie złapać mojej głowy. Więc drugą ręką wchodzę od tej strony za kołnierz, gdziekolwiek łapię i teraz moja ręka będzie pracowała w stronę maty. Hop! Albo poleci tak jak teraz Franek, albo jeżeli jest szeroko na kolanach i nie poleci, to sobie zresetuję gardę i mogę wykorzystać od razu ten chwyt, który tutaj trzymam za rękaw. On nie ma tu podparcia, więc mogę wejść nogą do motyla i sobie go piknąć.